Zapnijcie pasy, miłośnicy natury. Zabierzemy was w podróż do miejsc, które zapierają dech w piersiach. Na początek eteryczne piękno zorzy polarnej w Norwegii. Wyobraźcie sobie nocne niebo tańczące w żywych kolorach, niczym pokaz świateł tylko dla was. Następnie przeniesiemy was na surrealistyczne solniska Salar de Uyuni w Boliwii. To jak wejście do gigantycznego lustra, gdzie niebo i ziemia stają się jednością. Trzecia pozycja to czarujące, bioluminescencyjne zatoki w Puerto Rico. Wyobraźcie sobie wodę świecącą elektrycznym błękitem z każdym pluskiem, jakbyście zanurzyli stopy w basenie gwiazd. Czwarty przystanek to szmaragdowy raj Milford Sound w Nowej Zelandii. Wysokie klify, kaskadowe wodospady i spokojne wody to arcydzieło natury. Na koniec hipnotyzujące Grand Prismatic Spring w Yellowstone. Tęczowe, gorące źródło, które wygląda niemal zbyt magicznie, by było prawdziwe. Które z tych cudów natury najbardziej do was przemawia? Pakujcie walizki i rozpocznijcie przygodę!